Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie już w czwartym, jeśli się nie mylę, odcinku z serii The Sims 4 Milion Simolonów Challenge. Bardzo mnie denerwuje to, bo to jest jakieś takie dziwne, w sensie, że daje nam bardzo dużo do tej pogodności, tylko że no wkurzające jest. Bo jakbym była na przykład smutna, to bym sobie mogła narysować obraz smutku do aspiracji, ale po co? No dobra. Proponuję teraz. To masz jeszcze 3 godziny. Czy wytrzymasz 3 godziny? Raczej średnio bym powiedziała. Więc pokop skałki i pójdziesz spać, o ile cię tym razem nie przyłapią i nie wygonią. No. Dobra. Szukamy skałek. Tu jest... O, dobra, tu widziałam, że się zabłysnęło. Truskawki, żaby, ale szybciej. Kop. I może jeszcze zdążysz to, ale potem pewnie padniesz na twarz, więc proponuję ci potem pójść i się wyspać. Tylko teraz pytanie gdzie, bo oni teraz polecą spać i żeby mnie nie wywalili. Z doświadczenia wiem, że jak jest się na kanapie, to nas nie wywalą, więc zaraz zobaczymy jak tam... Powiem jej po prostu, żeby to przyszło i zobaczymy, czy się położą, czy nie. I czy ona może się położyć na spokojnie, czy musi na kanapie. No. Tak. A musiałaś iść tak naprawdę naokoło? Serio? Przecież tam była droga. Wiem, że tamtej skałki to tam ją minęła, nie kazałam jej wykopać, ale wiem już, że nie zdąży, bo zaraz jej się zrobi to takie bardzo czerwone i właśnie będzie nie płakać, <laughs> tak, będzie płakać. Nie, po prostu zaśnie na stojąco. W sensie, że padnie twarzą w ziemię. Jakby to można powiedzieć tak. Dawaj, mam nadzieję, że zdążysz. 3 godziny? Myślę, że zdążysz. Dobra. Na spokojnie. Dobra, stój. I teraz tak, ty sprzątasz, grzeczne dziecko. Ten idzie spać do jej łóżka, jestem prawie pewna. Ten tutaj pójdzie spać pewnie, ta tu śpi. Tu. Świetnie, wszystkie łóżka zajęli, bo nie mogli małżeństwami spać, tylko kurde, nie wiem co robią. Dobra, zdrzemnij się tu po prostu.
Jak to mała pójdzie, to cię na chwilę obudzę. Albo nie. Myślałam, że on... Tak, teraz se urządzajcie świetnie, pogaduszki. Wstawaj. Tutaj chodź ukraść lampę, albo ukraść to. Nie, to nie możesz. Stop. To możesz ukraść? Nie możesz. To może to? Nie. Ten tu śpi, to głupio trochę. To możesz ukraść? Proszę bardzo, tu nikogo nie ma. No. Dobra. I teraz możesz iść spać tu, prawdopodobnie. Oni cię tym razem wywalą, bo ten lezie na górę, a mała nie wiem. Właśnie, bo oni przecież jeszcze tu mają łóżka. A to jest takie odosobnione. Następnym razem tu pójdę, bo zawsze o tym zapominam miejscu. A to rzeczywiście jest takie bardzo odosobnione miejsce i tam zazwyczaj nikogo nie ma, nie? Dobra. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Wstawaj! Szybko! Dobra. Bo cię mógł ten dziadu nakryć. Ale udało ci się. A, jeszcze ci kibel zajął, dzięki. Dobra, proponuję w takim razie tutaj. No. Tak się zastanawiam, rozsadniki możemy? Nie, nie możemy. Tak myślałam właśnie, ale... No bo nam się przydały, wiecie, żeby tam móc sobie rozsadzać roślinki, żeby ładnie tak wyglądały, a nie tak no wiecie, tak dziko. Albo bez sensu, żebyś przebierała, bo nikogo tu nie ma, więc się prześpisz. Ja tu patrzę, bo ta mała jest na tym piętrze. A, poszła pewnie do szkoły, bo jest 8. Zlot zapaleńców. W zasadzie możesz tam dużo wygrać, ale z drugiej strony nie masz żadnych umiejętności, ale nie, opłaca się iść. Dobra, opłaca się. Po co mi słuchawki? Nawet, no, bez sensu. Dobra. Jedziemy na zlot. Nie, nie bierzemy ze sobą staruchy. Dziękuję, ale jednak spasuję.
Znaczy, no wiem, że to nie jest miłe, ale nie wiem, jakby ja nie lubię tej baby w Simsach, bo po prostu zawsze, zazwyczaj to ona jest tą, co mnie przyłapuje, jeśli coś tam robię, a nawet jak nie robię, to ona na przykład przychodzi do mnie pod dom i nie wiem, krzyczy na mnie, czy mówi, że jestem głupia, albo po prostu z zasady mnie nie lubi, więc albo jest wściekła zawsze i potem mam z nią złe kontakty w Simsach, no i jakoś tak zazwyczaj jednak się z nią nie lubię, więc dobra. 25 różnych parceli, naprawdę. Byłam na 3. No dobra, <laughs> czasami się coś pakuje, ale dobra, to tak. Proponuję, nie podglądaj mieszkania, tylko obserwuj niebo, poza tym można dostać plakat. No. Potem możesz kogoś poznać, na przykład tą ładną panią, którą wtedy widzieliśmy. Albo zrób sobie fotkę z ręki, a poza tym to jest Brytanii, która jest gwiazdą, więc zapraszam i weź od niej autograf, bo jak się uda, to uda nam się go sprzedać. O ile kojarzę, to jej jest za 400 bodajże. A to jest Judith. No to oczywiście no z niej też zrobimy sobie fotkę z ręki i też ją poprosimy o autograf. Zapraszam. Dała nam? Chyba nie. Nie, nie dała. Dała? Nie dała? Chyba nie. Spróbuj jeszcze raz, może tym razem. Nie wiem. Nie? A. Zjedz to, szybko. Zostaw ją. Jak ci nie chce dać, to nie. Ale przynajmniej najesz się. Ty, bo jesteś głodna, no przestań z nią gadać. Dlaczego ona się... Okej. No dobra. Jak tak chcesz, no ja ci nie będę zabraniać, wiesz. Jakby... Hackathon dobiegł końca, pani pizza. A, bądź, proszę bardzo. I tak bym nie wygrała, bo nie mam żadnych umiejętności programowania, no. O, z tą się przywitaj. Stój! Kurtuazyjny. No. Chciałam przyjazny, ale no wyjdzie chyba na to samo, bo kurtuazyjny to że takie jakieś wyszukane czy coś, nie? Przywitaj się. Kurtuazyjnie. No dawaj.
Aha. Dobra. Ja tak spojrzałam i Nancy, okej, Nancy, dobra, ale dlaczego chcą jakiegoś faceta, to Jeffrey czy tam Joffrey. Ja nigdy nie wiem, jak to się czyta, no ale w każdym razie no, on jest jej mężem, no to nic dziwnego, że się z nim wita, nie? Całuskiem czy czymś tam. No. Myślę, że potem wrócimy do domu, bo już bez sensu wracać do tamtych. No i właśnie takie wydarzenia jakby mnie zazwyczaj stamtąd wykurzają, w sensie no nie, że jakby nie mogłabym teraz wrócić, ale nie wiem, jakieś mi się to wydaje takie głupie. Nie wiem czemu, naprawdę, tak jakoś po prostu. Jak nam zaliczy, to pójdziesz obserwować to. O, dobra. Bo mamy takie te. No dobra, nie ma problemu. Nie, to nie będziesz tego robić akurat. Już bez przesady. Śpiewaj utworów karaoke w duecie. Też raczej nie. Kup stolik do szaków. Tak, bo masz pełno pieniędzy, naprawdę. Możesz pogłębiać wiedzę, ale o czym? Sieć. Eksploruj. Może to. Aha, już znikają wszystko. No to. Dawaj jeszcze sieć w tym, może ci się uda zdobyć. Nie udało ci się. Świetnie. Następnym razem może masz nawet większe szanse. O, zepsuje się dopiero za 9 godzin. Jedz to. Kliknam jedz? Tak. Tak, tak. Usiąść przy stole ze skradzionym jedzeniem. Świetny plan. No dobra. Czyj fan? Czyj fan? Gdzie tu jest jakaś gwiazda? Mi się przyda. Sobian Fires? Okej. Nie pamiętam, która to jest. Pamiętam tylko zawsze Morgan i Moirę, a tam reszty to...
Okej. No. No, gadajcie sobie trochę, ci się podciągnie akurat to. Czy się nie podciągnie? Ciąga się. O nie, nie romantyczne. Można by potem z nią zaflirtować, ale na razie. Zapytaj mnie, czy jest w związku może. W sensie, ja nie pamiętam, kto ona jest, więc może rzeczywiście być w związku, ale nie mam pojęcia, naprawdę. No. A, jesteś singlem. A, w sumie jesteś, przynajmniej byłaś przed chwilą flirciarska. Możemy z tobą zaflirtować, czemu nie? Jesteś ładna. Mogłabyś być naszą dziewczyną. Jakby co, ja pamiętam, że moja simka też to dziewczyna, więc... No. Gdzieś podoba jej się. Może jest homoseksualna. Ja teraz chyba jeszcze... A nie, podobało jej się jednak. Może wymienić się numerami. O, też się zrobiła flirciarska. Cudownie. To ją tam uwódź, czy coś. Uwiedź, chyba się mówi jednak. Teraz jej się chyba ewidentnie nie podobało. Ale na pewno jak zrobisz pozę świetną, to aż skończył ci się nastrój do flirtów, to cudownie. A to się z nią zaprzyjaźni chociaż. A, ona se idzie, to nie możesz. Cudownie. No, przynajmniej ci się w miarę towarzystwo podreperowało, a my będziemy kończyć odcinek z tego co widzę, bo nam się czas odcinkowy kończy, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Może trochę pociągniemy taki romans z kobietą, bo wydaje mi się to ciekawym wątkiem. O, Nancy. Tak właśnie myślałam, że to ona. No, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Trzymajcie się, no i cześć!